Cześć, to jest program Las bliżej nas.
Dzisiaj o nietypowych wędrówkach po lesie, a może właśnie bardzo typowych, bo przecież las jest otwarty dla wszystkich, również dla osób z niepełnosprawnościami, takich na wózkach, głuchych, niewidomych i głuchoniewidomych. Dzisiaj właśnie z takimi osobami będziemy poznawać las. Ja nazywam się Tomek Zielonka, zapraszam. Wow! Nie było to łatwe, szczególnie pierwsza część, ale powiem wam, że do nauczenia. Dzisiaj odcinek o społecznej funkcji lasu, czyli o tym, że las otwarty jest dla wszystkich i na tyle, na ile to możliwe, powinien otwierać się jeszcze bardziej. Poznajcie prawdziwego giganta wśród osób głucho-niewidomych. Krzysztof Wostal, inicjator powstania Fundacji Transgresja, wykładowca, twórca audycji Czas na Społeczeństwo, członek Wojewódzkiej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Odcinka by nie starczyło, żeby wymienić wszystkie rzeczy, którymi zajmuje się Krzysztof. Idę teraz do Krzyśka i Agnieszki. Mam na sobie taką specjalną czarną opaskę, w której zupełnie nic nie widzę. Ona jest używana przez nich do pewnych szkoleń. E,
Tomku, jesteśmy na twojej godzinie jedenastej i dwa kroki do przodu, tak, i jesteśmy już tutaj.
jedenastej, czyli tutaj. Ile jeszcze? Dwa kroki. Dobra.
Cześć, czekaliśmy na ciebie.
Cześć. O.
Czekaliśmy na ciebie, ja też jestem tutaj, tutaj razem z Agnieszką oglądamy już sobie tutaj wokół, co z nas się znajduje, czekamy na ciebie.
Oglądamy, bo ja na przykład, Krzyśku, nic nie widziałem. To, to rozumiem, że ty pewnie też nic nie widziałeś.
Też nic nie widziałem i nie widzę nadal, ale urodziłem się jako dziecko, które coś tam jeszcze widziało.
A mówisz, oglądamy.
Więc jak Agnieszka mi powiedziała, że tutaj są iglaki wokół nas, no to sobie je wyobrażam. Wyobrażam sobie też tą zieleń, bo mi powiedziała o zieleni, kolory pamiętam. No i też do niewidomego, jak mówimy, używamy zwykłego języka. Mówimy, czy widziałeś to drzewo, mimo że to drzewo było dotykane. Czy widziałeś program o lesie? Tak, widziałem program o lesie, mimo że ja tego programu tylko wysłuchałem, ale ponieważ było to w telewizji, więc ja go obejrzałem. Używamy dokładnie takiego samego języka.
Krzysztof, ja biorę ze sobą kijki, plecak, a twój taki podstawowy sprzęt, który zabierasz na wycieczki do lasu, na, na szlak, to, to co to jest?
No, plecak też mogę wziąć, ale podstawa to dobry przewodnik.
Czyli Agnieszka w tym wypadku.
W, w tym przypadku Agnieszka.
I biała laska. Biała laska, którą z jednej strony mogę sprawdzać otoczenie, z drugiej strony sygnalizuję osobom, które idą, że ja jestem osobą niewidomą.
Czyli żeby na przykład ktoś mógł udzielić tobie pomocy albo zejść ci z drogi, żeby, żebyś się na przykład nie wywrócił, tak?
Dokładnie tak, bo warto pomóc osobie niewidomej, warto przede wszystkim zapytać osobę niewidomą, czy i jakiej pomocy potrzebuje. Nie podchodzimy i nie szarpiemy, nie ciągniemy, bo nam się wydaje, że tak będzie lepiej. Lepiej podejść, zapytać i wtedy możemy naprawdę fajnej pomocy udzielić.
Pokażecie, jak razem podróżujecie? Wspólnie?
Oczywiście.
Oczywiście.
Dobra.
To może przejdziemy się kawałeczek.
Krzysztof, zdarza ci się podróżować samemu, czy zawsze z Agnieszką albo z przewodnikiem?
Zdarza mi się podróżować samemu, no wiadomo, do pracy, na zakupy chodzę sam. W podróże lubię z kimś, jeżeli to mają być podróże turystyczne, rekreacyjne, wypoczynkowe, szczególnie trudno jest na szlaku osobie całkowicie niewidomej, gdzie nie ma punktów orientacyjnych, nie ma punktu odniesienia.
Mhm. Ale po lesie właśnie, czy na szlakach, to już tylko przewodnik. Agnieszka Majnusz, tłumacz przewodnik osób głuchoniewidomych, animator i asystent turystyczny osób z niepełnosprawnościami. Uwielbia organizować wydarzenia, gdzie osoby, którym samodzielnie jest nieco trudniej, mogą realizować swoje pasje i marzenia.
Jak wszyscy ludzie, którzy żyją na świecie, każdy jest inny, tak samo każdy niewidomy troszeczkę inaczej żyje, troszeczkę inaczej realizuje siebie, troszeczkę inne sporty, turystyki, rekreacje, życie zawodowe ma inne. Każdy jest różny.
Agnieszka, a ty jak idziesz z Krzyśkiem, to na przykład mówisz: Krzysiek, teraz widzimy to takie drzewo albo takie góry. Opowiadasz to, co, to, co widzicie dookoła?
Tak, dokładnie.
Jak to wygląda?
Rolą przewodnika, tłumacza przewodnika osoby niewidomej czy głuchoniewidomej jest właśnie to, że opowiadamy o przestrzeni, opowiadamy o tym, co mijamy, nie tylko właśnie prowadzenie osoby, ale też staramy się jak najwięcej tych informacji przekazać osobie głuchoniewidomej, dlatego że jesteśmy jakby jej oczami, więc ja służę tutaj pomocą w ten sposób, że opowiadam właśnie co.
Jeżeli Krzyśka coś nagle zainteresuje, i to wtedy stajecie i podchodzicie do jakiejś, do jakiejś, do jakiegoś miejsca i na przykład poznajecie je bliżej, tak?
Dokładnie tak, a ponieważ głuchoniewidomi czy niewidomi doświadczają, poznają świat innymi zmysłami niż wzrokiem, czyli na przykład dotykiem, więc bardzo często akurat Krzysztof chyba potwierdzi, że lubi również po prostu podotykać, jeśli ma możliwość, czy jakieś rzeźby, czy na przykład jak jesteśmy w lesie, to drzewa, tak, czy liści, po prostu lubi poznać to na swój sposób.
No dobra, Krzysztof, jest taka sytuacja, że chcesz obejrzeć jakieś drzewo i tutaj jest takie jedno po prawej stronie, ale jest skarpa. Ryzykujesz i podchodzisz i oglądasz?
To jest tak, że Może nie tyle ryzykuję, po prostu podchodzę, też rola przewodnika jest też, rolą, nie, też rolą przewodnika jest troszeczkę ocenić to, no ale przewodnik też podej- pozwala mi podejmować decyzje, więc podchodzimy sobie do tej skarpy.
Agnieszka ocenia. Dobra.
Ja nie wiem, jak ona wygląda, jeszcze trudno mi ocenić. Przede mną, tak?
Jeszcze jeden krok, jeszcze jeden krok i teraz do góry masz skarpę i przed tobą drzewo jest.
No więc ja sobie... O, mam już drzewo. Wiesz co, nie byłoby problemu dla mnie, dla mnie wejść, zobaczyć sobie to drzewo, więc zróbmy.
Okej. To co, obejrzymy je?
Jeżeli chcesz, to, to możesz.
Wchodzimy, wchodzimy.
Okej.
Ja sobie tylko ja to zrobię sam, bez Agnieszki.
Okej.
Też przewodnik pozwala oczywiście na samodzielność. O, ja już sobie tu oceniłem.
Dobra, łapiesz się. Aha.
Mam drzewo, oceniam sobie. I to jest też bardzo ważne, żeby, żeby niewidomy mógł sobie dotknąć. Czuję tutaj gałąź. Bardzo ważny jest dotyk, ale też e, zapach, ale też smak.
To jest modrzew. Dam ci teraz, Agnieszka tu znalazła szyszkę na końcu tego.
Mhm. Szyszkę, tak.
Mhm. Ona nie jest podłużna, ona jest bardziej w formie kulistej. Szyszki jednak kojarzą się bardzo często z taką formą, no wydłużoną, prawda? A tu mamy szyszkę kulistą. Bardzo słabo czuć ten zapach tej szyszki. A gdyby to był, nie wiem, kawałek liścia czy igły, <laughs> igła to też liść, no to też mógłbym sobie spróbować, mógłbym przegryźć yy, i, i po, po, posmakować, nie wiem, tego na przykład e, soku tego liścia, tej igły.
Mhm. Tak. Przetrzeć, powąchać. Okej, czyli poznajesz to po prostu wszystkimi innymi zmysłami poza wzrokiem.
Poza wzrokiem. My niewidomi, dopóki czegoś nie, nie dotkniemy, to często tego nie znamy.
Krzysztof, a zobacz, tu są jeszcze takie dziury w tym drzewie. Jakbyś włożył palec, tam może będzie coś jeszcze, coś znajdziesz, żebyś mi, byś mi powiedział.
O? No, znajduję żywicę.
Tak jest.
I tak, popatrz, popatrz, ile mogę zmysłów wykorzystać, bo dotyk, ona jest klejąca, ta żywica.
Tak.
Tyle o niej wiem. Już wiem, że pachnie pięknie, pachnie lasem, pachnie no właśnie jakimiś chyba igla, iglastymi drzewem, a już wiem, że jestem przy modrzewiu. Mogę jej spróbować. Nie czuć jej tak, trudno mi określić jej smak, to są jednak już śladowe ilości tej żywicy.
Czyli możemy powiedzieć, że to już jest stara, stara jakaś żywica może, nie?
Stare, ale nie wykorzystując wzrok, wykorzystałem, wykorzystałem smak, wykorzystywałem, wykorzystałem węch, wykorzystałem dotyk. Yy, czyli nie tylko te zmysły.
Wykorzystałeś wszystkie praktycznie zmysły poza wzrokiem.
Tak, wszystkie zmysły poza wzrokiem można wykorzystywać. Tak.
Niesamowite! Las daje poznać się absolutnie każdemu, a Krzysztof pokazał, że osoba niewidoma może poznać go nawet bliżej niż osoba widząca. To Małgorzata Żywina, pasjonatka wędrówek górskich i kajaków. Jej górskim osiągnięciem jest Korona Gór Polski. Zawodowo zajmuje się językiem migowym, który jest jej natywnym językiem. Jest tłumaczką dla osób, których metodą komunikacji jest język migowy odbierany dotykiem.
O, widzę Gosię na horyzoncie.
Sprawdza, tak?
Tak, tak, sprawdza pewnie, gdzie się teraz znajdujemy.
Dobra.
Coś szuka na telefonie, więc pewnie, pewnie patrzy.
Tak?
Mhm.
Co się teraz dzieje?
Krzysztof teraz lormuje.
I A, K, odstęp, D, A, L, E, K, O.
I teraz Gosia pewnie będzie odpowiadała Krzysztofowi.
Jak daleko? O, D, Z, I, N, E. Godzina, godzina.
Jedna godzina na szczyt, tak?
Dziękuję.
Hmm? Oddaję telefon.
Co to, co to było? To jest język, który mogą się posługiwać yy, niewidomi z głuchymi, tak?
Dokładnie tak, to jest alfabet Lorma, który służy między innymi do komunikacji osób niewidomych z głuchymi, ale również osób głuchoniewidomych, które utraciły e, wzrok czy, czy słuch w międzyczasie, w międzyczasie swojego życia.
I mogą między sobą się w ten sposób porozumiewać. To jest bardzo metoda popularna, szczególnie właśnie w Europie, w krajach azjatyckich.
Gosiu, mówiłaś godzinę, yy, jak daleko? To znaczy godzinę do, dokąd?
Godzina. Godzina.
Magurka. Do Magurki.
To Magurki. Gosiu, czy twoje podróżowanie różni się jakoś od osób słyszących?
Podobnie jak słyszący głusi i słyszący tak samo. Wcześniej wszystko sprawdzamy przez na internecie, na mapy turystyczne, sprawdzamy, czy żeby wszystko wiedzieć i, i przygotować i, i być gotowym do wycieczki czy do podróży, tak jak słyszący. Można też kupić mapę oczywiście, no i, i sprawdzać w ten sposób, ale też można ściągnąć aplikację, mapy turystyczne. Mapy, na, też na przykład mapy trzy, czyli mapy Czech i wszystko tam wyraźnie widać.
Okej, a czy ta osoba na przykład y, dzieli się z tobą wrażeniami słuchowymi, to co akurat słyszy w lesie, na przykład śpiew ptaków, czy jakieś inne dźwięki, trzeszczenie gałęzi?
Tak, tak, opowiada mi na przykład, co słyszy, jakby ptaki, albo ciszę, albo hałasy. Też no, zapachy mocno czuje lasu, inaczej jest, inne powietrze jest zupełnie w lesie.
Gosia stworzyła dla leśników tłumaczenie na język migowy filmu, w którym zapraszają na wycieczki szlakiem bieszczadzkich lasów i połonin. Osoby głuche i niewidome potrafią z takich wycieczek wycisnąć absolutne maksimum. Krzysiek, Agnieszka i Gosia dziarsko ruszyli na szczyt Magurki. Ja tymczasem z Beskidów udałem się w Karkonosze. Tam jestem umówiony z kolejnym bohaterem tego odcinka.
Jestem w Nadleśnictwie Śnieżka, w ruinach Zamku Bolczów i umówiłem się tutaj z Adamem, ale jeszcze pół roku temu to spotkanie nie doszłoby do skutku, ponieważ miejsce to było niedostępne dla osób z niepełnosprawnością ruchową. Adam Dudzin, leśnik. W wyniku wypadku samochodowego w dwa tysiące szóstym roku musiał porzucić rolę terenowca w Nadleśnictwie Nurzec. Dzisiaj pracuje w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych we Wrocławiu, gdzie zajmuje się udostępnianiem lasów również osobom z niepełnosprawnością ruchową. O, siema Adam. Zawodo- zawodowo.
Cześć Tomku. Oj, tam zawodowo.
Słuchaj, jak długo jeździsz już na wózku?
Codziennie. czternaście lat.
czternaście lat. A jak to się stało, że znalazłeś się w tym miejscu, gdzie jesteś?
W tym miejscu, gdzie jestem, w sensie na wózku, przeliczyłem siły nad zamiary, zostałem za kółkiem i wypadłem z zakrę- na zakręcie z drogi.
W sensie na wózku. Okej, czyli czym się zajmowałeś? Czy już wtedy byłeś leśnikiem też?
E, tak, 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 tak. Ja wtedy pracowałem jako szczęśliwy podleśniczy w terenie, a teraz pracuję.
Czyli codziennie chodziłeś, tak, przemierzałeś las, dotykałeś każde drzewko.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Szacunki, odbiórki, wywózki, wszystko to, co robił normalny podleśniczy, to robiłem ja. A teraz pracuję więcej w biurze, trochę, trochę mniej w terenie, ale też się zdarza, jak widać.
Dzisiaj e, czym zajmujesz się e, w, w lasach państwowych?
Dzisiaj e, koordynuję zagadnienia związane z turystyką, turystycznym udostępnianiem lasu, edukacją leśną e, społeczeństwa na terenie Dyrekcji Wrocławskiej. Lasy są dostępne dla wszystkich. Nie tylko dla e, osób chodzących na nogach, ale też dla osób, które mają jakąkolwiek inną dysfunkcję.
Mhm. I co, co, co się robi w lasach? Między innymi, rozumiem, ta droga, na której jesteśmy.
E, ta droga, e, urządzenia turystyczne, e, ścieżki dydaktyczne, e, mostki e, różnego rodzaju, ścieżki, drewniane kładki.
Co byś polecił takiemu początkującemu wózkersowi właśnie w podróżach do lasu?
Na początek trasa łatwiejsza, żeby przede wszystkim poznać swoje możliwości. No i na pewno warto byłoby, żeby ktoś nam asystował, czy nawet jak z tego wózka wypadniemy, bo tak też się może stać, mi też się to zdarza, no to będzie ktoś, kto nam pomoże, pomoże wstać, tak? Pomoże, pomoże się podnieść, pomoże pojechać dalej.
Trudno uwierzyć, ale nie każdy zadowolony jest z takich inwestycji. Jak ciężko pogodzić różne interesy, wie najlepiej Patrycja Opalińska, która jest rzecznikiem prasowym w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych we Wrocławiu. Komunikatywność, kreatywność i zapał do działania to cechy, które sprawiają, że praca z ludźmi i dla ludzi dają jej poczucie spełnienia. Prywatnie uwielbia podróżować.
Co to jest? Beton w lesie?
Nie, to jest taka bardziej utwardzona powierzchnia, dostosowana do tego, żeby mogły tędy przyjechać samochody, wózki, GOPR, żeby miał łatwy dostęp. Dostosujemy coraz częściej drogi leśne do takich standardów, które są szerokie, które ułatwiają nam tak naprawdę transport różnych e, materiałów, bądź też odbiór śmieci, bo to do tego też wykorzystujemy. Ludzie na wózkach nie mieli szans tutaj dotrzeć, ponieważ ten szlak był typowo górski, typowo dla osób, którzy są sprawni i poruszają się o własnych siłach. Więc w tym momencie, przez to, że ta droga wygląda tak, a nie inaczej, te osoby również mogą podziwiać góry z trochę z innej perspektywy.
Czy dużo jest takich inwestycji w lasach? To się cały czas rozwija?
Staramy się, aby tego było coraz więcej, coraz bardziej w to inwestujemy, jakby ten dostęp do lasu, żeby był ka- dla każdego, więc tych inwestycji jest coraz więcej.
Wąska kamienista ścieżka oczywiście ma swój niepowtarzalny urok, ale taką na pewno nie dostałyby się tutaj osoby na wózkach. Miejmy to na uwadze. Pamiętajmy też, że w miejsca turystyczne prowadzi zwykle więcej niż jeden szlak. Zatem zawsze możemy wybrać sobie trudniejsze podejście.
No i z górki. Dobra, Adam, co oprócz takiej dobrej, równej powierzchni dla ciebie jest ważne przy spacerach po lesie, na szlaku?
Wiesz co, ważna jest infrastruktura.
Okej.
E, To, co Ci mówiłem, no oprócz, oprócz tego, że możemy sobie połazić, ważne jest coś takiego.
No.
Miejsce, gdzie mogę sobie przyjechać, odpocząć, zjeść.
Czyli, że możesz się wpasować też, tak, z wózkiem.
Tak, tak, wiesz co, no, ten stół może nie był tak specjalnie myślany o osobach na wózkach, ale tutaj się idealnie do niego dopasuje. Jak widzisz, mogę spokojnie dojechać do samego blatu.
To stara wiata.
Nogi, nogi, nogi mam schowane, zabezpieczone, nic na nie nie poleci, więc, więc jest dobrze.
Słuchajcie, chcieliśmy wam chyba przedstawić pieska Adama, który z nami tutaj podróżuje. Alex!
Alex! Chodź, mordo. Chodź, Jamolu. Chodź, tu jest twój, chodź, <laughs> chodź do mnie. Chodź.
No.
Chodź, chodź, chodź. Rozmawialiśmy o tym, że mam dla ciebie niespodziankę. Pamiętasz, jak mówiłem o tym, jak ważna jest nawierzchnia?
Mówiłeś.
Uwaga, uwaga! Będzie rodeo!
No dobra, tutaj jeszcze faktycznie to działa.
Odwrotnie, w drugą stronę. O tak, o.
Jak oceniasz moje tempo?
Jest dobrze. Kręcisz.
Pod górkę jest ciężko. I koniec. Ślizga się kółko. No.
No niech się poczuje, jak jest na wertepach.
Adam, jadę do ciebie.
Chodź.
Słuchaj, jak ty to robiłeś, to wydawało się to o wiele łatwiejsze. O, trudna sprawa, tak.
Teraz pokażę ci, jak to robi profesjonalista. O ile ja sam się nie wywrócę. To się robi tak, panie Tomku. Przy wybojach robi się tak.
Jazdę na wózku Adama zaliczam do sportów ekstremalnych.
Jest. Piąteczka.
Na zamek z wielką ulgą wróciłem bez kasku i na nogach.
Idzie grupa spoza lasów, to ciekawe, jak oni ocenią jakby tę waszą pracę. Dzień dobry.
Zobaczymy, zapytamy.
Dobry.
Dobry. Mamy, taką, mamy takie pytanie tutaj. Kolega y, leśnik tutaj, przygotowali leśnicy tak, taką drogę tutaj na ten zamek.
Tak jest.
Jak wy oceniacie tę trasę, którą przebyliście? Czy to jest łatwa trasa, dają się pokonać na wózku, czy...
Bardzo łatwa, da, da się ją pokonać na wózku. Yy, w samym zamku w zasadzie nie trzeba nic robić, jest utwardzona nawierzchnia. Yy, tylko przy, przy bramie wjazdowej jest jeszcze kwestia może usunięcia z jednego, może dwóch kamieni i naprawdę nic nie trzeba robić. Mostek yy, też jest bardzo dobrze, zdaje swój egzamin.
Natura, twarda nawierzchnia, przy niewielkiej pomocy ludzkiej faktycznie to, co, to, co tutaj e, kolega mówi, e, daje spokojnie radę.
Pilnować tylko, żeby tutaj po opadach deszczu intensywnych nie było wypłukań, jakichś yy, tego typu rzeczy i będzie super.
Nieważne, czy do lasu zatem wybieracie się pieszo, jeździcie na wózkach, czy jesteście niewidomi. Las otwarty jest naprawdę dla wszystkich i wszyscy mogą z niego korzystać do woli. Ojej, co tam się dzieje?
Co, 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 co to jest? Matko jedyna!
Że na koniach to wiadomo, ale ojeja. Nawet jeśli jesteście husycką rotą pieszych, możecie przebywać w lesie do woli. Panowie, co tu się dzieje?
Ja mogę spytać o to samo.
Słuchajcie, zatem zapraszamy was na kolejny odcinek Las bliżej nas już za tydzień. Mamy nadzieję, że za tydzień.